Przedstawiciele strony polskiej, czeskiej i niemieckiej spotkali się w czeskim Libercu, gdzie dyskutowali o przyszłości terenów górniczych znajdujących się na Trójstyku. Spotkanie odbyło się 13 czerwca w ramach konferencji Sprawiedliwa Transformacja Trójziemia zorganizowanej przez Kraj Liberecki. W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele ministerstw, samorządowcy, eksperci oraz przedstawiciele firm i instytucji działających na terenie trzech sąsiadujących ze sobą krajów. Tutaj zaprezentowane zostały najnowsze wyniki badań, które w ramach umowy polsko-czeskiej prezentowała przedstawicielka Ministerstwa Środowiska.
Byla zahájena rekonstrukce čističky vody v Machníně.
Rozpoczęto remont oczyszczalni ścieków w Machninie, wodociąg do Chrastawy, do Wacławic, a 10 milionów euro z tej kwoty, którą otrzymaliśmy od Polski, przeznaczonych jest na monitoring. To jest kolejna bardzo ważna część tej umowy, która określa poszczególne dziedziny, które mają być monitorowane w taki sposób, aby chronić zdrowie mieszkańców, aby chronić środowisko w tych regionach. Umowa ma 5 podstawowych dziedzin monitoringu.
Vytyčeno 5 těch základních oblastí monitoringu.
Jak dodała na konferencji przedstawicielka Ministerstwa Środowiska, polska strona reaguje na wszystkie uwagi dotyczące umowy.
A i z polské strany.
Polska strona nas słucha, reaguje na to, co się dzieje, reaguje na to, co trzeba monitorować, reaguje na poszczególne elementy i to jest namacalny efekt. To jest coś, co może tym mieszkańcom dotkniętych regionów pomóc.
Jedną z prelegentek była też przedstawicielka Polskiej Grupy Energetycznej Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. Miranda Ptak, która także referowała postęp prac w realizacji umowy.
Odbiorów od wykonawców. Kolejny element, który realizujemy w ramach umowy polsko-czeskiej, to ochrona przed zanieczyszczeniami. Jak już zostało to powiedziane, nie w minionych roku czy nawet latach nie było przekroczeń. Stacje, które zostały zainstalowane, to stacja w Jasnej Górze i w Działoszynie. Od półtorej roku też pomiary są dostępne bezpośrednio dla strony czeskiej. Z apteczną dokładnością realizujemy wszystkie zapisy umowy, ponieważ jesteśmy odpowiedzialnym przedsiębiorcą. W samym sercu naszym jest troska o środowisko i to na każdym kroku staramy się wszystkim pokazać, ale myślę, że otoczenie to samo widzi i weryfikuje. Minimalizacja każdego rodzaju oddziaływania w zakresie wód podziemnych, przesłona w zakresie ochrony emisji hałasu, dwie stacje pomiarowe online, w zakresie emisji do powietrza dwie stacje, pomiary online, w zakresie Wysokich standardów, które jeszcze środowisko nie dookreśliło emisji światła, duże modernizacje. Zatem, szanowni państwo, no wszystko w jak najlepszym porządku.
Sporo czasu na konferencji poświęcono właśnie Turowowi i współpracy międzynarodowej.
Jesteśmy tutaj w bardzo szerokim składzie obecni, żeby wysłuchać wszystkich opinii strony społecznej, strony niemieckiej, czeskiej na temat tej współpracy, na temat efektów umowy międzynarodowej, którą podpisał rząd polski z rządem czeskim. Mam nadzieję, że ta współpraca odbywa się w dobrej atmosferze, ze zrozumieniem dla wszystkich stron i ze zrozumieniem problemów, które wcześniej były przedmiotem negocjacji.
Widzę, że służy to nie tylko dialogowi, który może wymiernie dla tego regionu zrobić dużo. Choćby skierowanie tu środków, bo rejon turoszowski jest wyjątkowym obszarem, któremu naprawdę należą się środki dla tych ludzi, którzy są tutaj i przyrodniczo, i historycznie powiązani, gdzie przemysł był, rozwinął, ale również teraz potrzebuje takiego wsparcia, żeby dostać nowej jakości, o której, myślę, wszystkim chodzi.
Tutaj było też miejsce na dzielenie się dobrymi praktykami związanymi z transformacją regionów węglowych i współpracą z lokalną społecznością. A o tym, że współpraca jest dobra, mówili także przedstawiciele kraju libereckiego.
2,5 roku od podpisu tej rządowej umówy czesko-polskiej. Ja myślę, że dobrze, że ta umowa jest podpisana, bo mamy nastrój taki dla rozwiązywania jakichś tam sporów, jakichś tam informacji, kiedy powstają z pomierzenia hałasu. To jest taka oficjalna platforma, na której obie strony sobie wymieniają informacje. I też trzeba powiedzieć, że dzięki tej międzyrządowej umowie jest ta ścienka podziemna filtracyjna, jest wał ziemny u Uhelnej i też już rozpoczynamy budować wodociągi, które też w tej umowie są opisane.
Tutaj też wyraźnie zaakcentowano plany na przyszłość.
Jestem przekonany, że będziemy wykorzystywać te zasoby kadrowe jak tylko długo będzie można. Węgiel będzie wydobywany tak długo, jak państwo polskie będzie tego wymagało.
Konferencja to także możliwość zadawania pytań, a także debata panelowa z udziałem samorządowców i między innymi przedstawicieli PGE. Mówiono o problemach regionu i obecnej sytuacji.
Transformacja energetyczna jest zależna nie od samorządu, ale od właśnie rządów. I tutaj generalnie powinna odbywać się największa dyskusja. Ja natomiast uczestnicząc w takich spotkaniach bardzo sobie cenię, bo wiele można zaczerpnąć i przykładów, i wniosków, ale także zweryfikować, jakie są obawy i wspólnie wypracować nowe rozwiązania. Natomiast zawsze Będę to podkreślał, że przy transformacji, jeżeli mówimy o nim na poziomie samorządowym, to na pierwszym miejscu powinien być człowiek.
To druga taka międzynarodowa konferencja dotycząca realizacji umowy i szerszego aspektu współpracy na Trójstyku. Kolejna prawdopodobnie za rok.